Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Yo, z tej strony Arox, a to jest kolejny materiał przedstawiający bitwę na śnieżki w grze Guild Wars 2. W świecie Tyrii trwa event świąteczny Wintersday, przypominam. I z tej okazji postanowiłem nagrać jeszcze jeden materiał właśnie z bitwy na śnieżki. Niestety komentarz głosowy uległ zniszczeniu, powiedzmy. Nie wgłębiajmy się w to. No po prostu fail był jeden wielki. Dlatego nie będę tutaj komentował teraz nie na żywo, bo nie lubię, po prostu tak sztucznie wygląda. Jeżeli takie materiały komentuje się już po nagraniu. Dlatego nie będę psuł tutaj materiału tej bitwy, ponieważ uważam, że jako tako mi wyszła. Fajna rozgrywka była i miło było, gdybyście sobie popatrzyli, bo już taka okazja może się nie powtórzyć. Event zlikwidują, no i nie będzie na co patrzeć. Będzie tylko na YouTubie. Więc dzięki i zapraszam do oglądania.
I'm feeling frost.
I'm fading fast. Death stalks me. I'm fading fast.
Dzięki za obejrzenie materiału do końca. Jeżeli interesują Was materiały dotyczące tego eventu, znajdziecie linki w opisie, a także możecie poszukać sobie na kanale moim innych materiałów z tego też eventu. Na razie ja się z Wami żegnam, więc na razie i yo! Do następnego materiału.